Halo. Witam moje świąteczne świry. Mamy dzisiaj Q&A. Snapchat Q&A. Dzisiejszy odcinek jest sponsorowany przez brak balansu bieli. Jeśli zostałeś striggerowany przez ten jakże krzywo powieszony obraz, musisz zostawić łapkę w górę i napisać komentarz. Komentarz triggered. Okej, zacznijmy od pierwszego snapa. Zobaczmy, czy to w ogóle działa tutaj.
Witam, z tej strony Żyrafa Maciej. Takie pytanie, jak te koszulki i bluzy? Pozdrawiam.
Witaj, żyrafo Macieju. Koszulki i bluzy będą już niedługo. Wszystko na razie jest w takiej jakby końcowej fazie. Swoją drogą bardzo, bardzo fajny strój miałeś, Macieju. Propsuję, propsuję, jak najbardziej propsuję. Lecimy z drugim. Olek XD.
Karol, czy zagrasz w Lola?
Nie, <laughs> okej, lekko striggerowany zostałem. Ja w Lola nie gram i nie będę grał. Ostatnio próbowałem, jak wszedłem, to było takie i wyszedłem. Zobaczmy, o co pyta Majka. A, super. Fajne wideo, Majka. Fajne wideo. Dobrze ci poszło.
Jakie są twoje ulubione słodycze?
O! Coś się odpaliło na końcu. Nawet nie wiem, kto to był. Chyba Majka. Moje ulubione słodycze? Kinder Niespodzianka. Serio, uwielbiam Kinder Niespodziankę. Co prawda jest trochę droga jak na taki mały słodycz, ale jest dobra. Nawet bardzo dobra. Za dobra. Nie. Pytaniem to raczej nie było, ale widzę, że się dobrze bawisz, czyli albo to był klub, albo jakiś koncert i teraz ode mnie coś. Jesteś na koncercie i wysyłasz snapy? To wysyłanie snapów z koncertu jeszcze gdzieś tam rozumiem, tak? Bo na drugi dzień będziesz miał jakieś tam flashbacki do swoich wspomnień. Mniejsza z tym, ale oglądać moje snapy?
Siema Alien, słuchaj, mam pytanie. Czy myślałeś kiedyś nad tym, żeby zrobić jakiś taki większy przejazd po Polsce dla swoich widzów? Pozdrawiam.
Również pozdrawiam, bardzo, bardzo fajne pytanie. Czy myślałem o tym? Nie, nie myślałem nigdy o tym, aczkolwiek to by było spoko. Tylko musiałbym mieć prawo jazdy. A nie mam. Na chwilę obecną jedynie jakieś meetupy i inne sprawy to są miejsca, w których oczywiście będę się pojawiał.
Yo, what's up, ale mam takie pytanko, jaki był twój największy przypał, bądź jakieś najśmieszniejsze wspomnienie, jak jeszcze chodziłeś do szkoły, czy to z gimnazjum, podstawówki, no wiesz. Pozdrawiam.
Alien! <laughs> Mam pytanko, jaki jest twój jeszcze cel w życiu, jakieś marzenie, prócz oczywiście zdobycia miliona subskrybentów na YouTubie, czego ci życzę?
No i to jest przywitanie, było yo, what's up, alien. Ej, spoko, fajny snapik, dzięki. Pytanie, odpowiem na jedno pytanie. Mianowicie, jakie jest moje marzenie? Odkąd pamiętam, moim marzeniem było wygrać, to ja skrócę. Wygrać na loterii, zainwestować i całe te pieniądze, które by przychodziły, wpłacać na jakieś cele charytatywne. Gdzieś to jest takie moje marzenie, które nawet nie wiem, kiedy zostało zapoczątkowane, ale myślę, że to by było bardzo fajne. Oczywiście anonimowo, bo nie potrzebuję rozgłosu, a byłoby cool. Czułbym się fajnie, że mam świadomość, że komuś pomagam ze szczęścia, które ja tak jakby dostałem. Win-win tak zwany. Obydwie strony wygrywają, jest super. Woo!
Wiesz o tym, że łokieć pięta nie ma klienta? Gitara się.
Fortepian Elo. Jaka jest moja ulubiona piosenka 21 Pilots? A, chyba Lane Boy. Tak mi się wydaje.
A więc skoro ludzie mówią, że ptaki latają, to czy kraby mówią, że ryby latają?
Fortepian Elo.
Pytanie brzmi, czy często spotykasz się z poszukiwaczem Mandziem i tak i z tobą. I z Naruciakiem.
<laughs> Okej. Czy często spotykasz się z poszukiwaczem, Mandziem i Alienem? Z Alienem najczęściej, co jest raczej logiczne. <clears throat> A czy często z resztą? No dość często mi się wydaje. Jak przyjeżdżam do Warszawy, to zazwyczaj się zbieramy w taką kupkę i ten, kto ma czas, ten się spotyka. Czy stresowałeś się podczas nagrania pierwszego filmu?
Wyobrażasz sobie siebie nagrywającego na YouTubie za 10-15 lat?
Czy stresowałeś się, kiedy nagrywałeś swój pierwszy film? Tak, nawet bardzo i to słychać na nagraniu, którego nie ukryłem. Jest nadal kanał Kapitan Alien, możecie sobie zobaczyć tam wszystkie cringe'owate filmy. I nieraz brakowało mi tchu i musiałem się zatrzymywać, odsapnąć i potem znowu dalej nagrywać. A drugie pytanie, Było, czy widzę siebie na przykład na YouTubie za 10, 15... Halo Komar. Myślę, że tak, dlaczego nie? Ja bardzo lubię nagrywać na YouTube'a, sprawia mi to przede wszystkim ogromną przyjemność. Plus, no jak są nagrywki z chłopakami, to jest kupa śmiechu. Jak można tego nie lubić? Jeśli będzie się dało to robić długo i będzie miało to sens, to pewnie, czego nie?
Ostatnio dodawałeś na Snapa filmiki, gdzie śpiewasz z Dezem piosenki 21 Pilots. Ciekawi mnie, jaka jest twoja ulubiona. I czy w ogóle ich słuchasz często? Czy po prostu tak ich słuchałeś, bo Dezy był?
Lubię 21 Pilots nawet bardzo. Jak sobie kupiłem taką czapkę, tak zwaną beanie po angielsku, to wszyscy uważali, że wow, jestem Tyler i super. A czy sam słucham, odpowiadając po prostu na to pytanie? Tak, nawet za dużo.
Czy zetniesz włosy na łyso?
Ściąłem kiedyś włosy na bardzo krótko, nie wyglądałem w tym dobrze, wręcz przeciwnie, wyglądałem, jakbym był poważnie chory i prawie po chemioterapii, więc nie ma takiej opcji. I tak te są już naprawdę krótkie.
Alien, lubisz nagrywanie na YouTube?
Uwielbiam nagrywać na YouTube'a i jest to tak naprawdę całe moje życie, no bo jakby nie patrzeć, mnóstwo czasu spędzam na YouTubie, jeśli można to tak powiedzieć, oczywiście spłycając całą tą pracę, którą robimy z chłopakami, ale no tak, no bardzo, bardzo to lubię, kocham wręcz, więc tak, lubię. A czy uprawiam jakiś sport? Jeśli jest ciepło, to lubię jeździć na desce. Kiedy będzie dostępny sklep z bluzami youtuberów? Dokładnie jeszcze nie wiem, wszystko już pomału startuje, stoi Instagram i fanpage sklepu, więc już niedługo będą dodawane nasze strony i potem nasze produkty. I to by było na tyle z pytań wideo, pytań tekstowych nie będę brał, bo jest ich za dużo i zazwyczaj zauważyłem, że jak piszecie, to są naprawdę poziomem o wiele niższe niż takie jak kręcone na żywo i z waszym głosem, z waszą buzią, czymkolwiek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście nie zapomnijcie dać łapkę w górę, jeśli tak, łapkę w dół, jeśli nie. Ja się teraz z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego. Pa, pa.